Spojrzę nigdy wstecz. Mam tę moc, mam tę moc.
Może ja bym tak pięknie pani tutaj śpiewała, mogłabym panią prosić do siebie tutaj, żeby pani ze mną zaśpiewała? Ja widziałam, wszystkie teksty znała, słuchajcie. Naprawdę, brawa! Proszę nie płakać. Tutaj przynajmniej jest dach, schronienie. Dzień dobry.
Jak się nazywasz, skąd przyjechałaś?
Jak chyba ze mną zaśpiewasz, co ty na to? Tak? Zaśpiewasz ze mną?
Tak, ale...
<laughs> A powiedziała, ale ty doły. Więc to jest pierwszy raz, kiedy ktoś mnie prosi, żebym śpiewała doły, a nie góry. Bo my jesteśmy bez próby, słuchajcie, żeby była jasność. <laughs> Dobra, coś spróbujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wszyscy po prostu nastawiają teraz kamery i te aparaty inne, bo to musi do sieci trafić. Cicho! Proszę!
Trafi, trafi.
Proszę o taśmę profesjonalną. Może być? <laughs> Ale fajnie.
Lecz świat już wie.
Ale jaja, no niezła jest, co?
Mam tę moc i zamiast ledwie się
Niesie wiatr.
I myśl w powietrze tnie jak kryształowy miecz. Nie zrobię kroku w tył, nie spojrzę nigdy wstecz. Mam tę moc, mam tę moc, mam tę moc, już nie ma każdej mieć. Osiągnięcia
Okej. Wanesa, brawa jeszcze raz. Ma tę moc? Brawa!